Siemanko widzowie. W dzisiejszym odcinku nowy update Toilet Tower Defense Ranked PvP. Co nie? No, czekamy na mecz. Szukają nam mecz, jakieś osoby do meczu. Już się trochę wyciszę. Nie wiem, wbijamy 10 lajków, zostawcie subskrypcję. Na tym filmie też dziękuję za tą subskrypcję ósmą. A ja czekam na mecz. Pierwszy raz będę w to grał. Wybijanie Drill Passa. Znaczy nie drill. No Drill Passa jeszcze chyba trochę powbijamy. Mówię to trochę poza odcinkiem. Jutro obawiam się, idziemy na Endlessa. Ale tak. Chciałbym tak. Dzisiaj zobaczyć Ranked PvP. Pewnie jak ten oglądacie ten film, to pewnie już jest drugi nowy. To będzie tak, ten film jest Ranked PvP, a potem pójdziemy chyba jeszcze wbijać Drill Passa. Albo pójdziemy na Endless Mode. Więc ten film będzie do Ranked. Dalej szukam meczu. A chyba już wiem, o co chodzi, to ja muszę z kimś zagrać z moim przyjacielem. Ojejku, co do tego to przyjaciela jakiegoś. Muszę kogoś zaprosić. Muszę... O, ten gościu będzie ze mną. Nie. No ludzie, no. Połowa odcinka nam zajmie wchodzenie do tego ranked. O. No i wyszedł.
No to mamy masakrę. Nikt za mnie nie zagra. Ranked Shop? O! Nowy Golli. Nowy Ultimate znaczy. Nikt jeszcze go nie ma. Jest jeszcze mocarne. Co to jest? To jest ranga! Co jest? Tu? To jest ten Ultimate. Tylko to jest ten Golden Crate. I tu jest... O. Będziemy kupywać tego crate'a. Czyli wbijać tą rangę. Tylko że nie wiem, jak ją wbić. Ludzie. Postaram się więcej zagrać tego TTD. Już nie będę grał w Brawl, tylko TTD. Lecimy. Jak widzicie, jest ten ranked. Nie udało mi się do niego wbić. Niestety, ale w następnych odcinkach spróbujemy. W następnym odcinku zrobimy tak. Albo już jak oglądaliście najpierw tamten nowy odcinek, to pewnie wiecie. W tym odcinku najpierw pokażę wam Drill Event, bo pewnie wygram tutaj dwie rundy tego. Patrz, ludzie. Poza nagrywaniem wygram dwie rundy Drill Foresta. Potem na odcinku wam pokażę, ile zdobyłem. Oczywiście. A potem nie wiem, co tam będziemy robić, nie, dokładnie nie wiem. Summoning nie idziemy. Chyba tam pójdziemy na... Nie wiem. Na pewno odbierzemy nagrody z Drill Eventu.